Myjemy ręce i zakładamy rękawiczki ochronne. Chorego układamy w pozycji półwysokiej. Jeśli stan pacjenta uniemożliwia przyjęcie tej pozycji, układamy go na boku. Opuszczamy barierki. Pod brodę zakładamy śliniak higieniczny lub ręcznik. Prosimy pacjenta, by otworzył usta. Przy pomocy szpatułki oceniamy stan błony śluzowej jamy ustnej i języka, zwracając uwagę na wszystkie zmiany patologiczne. Nakładamy pastę na szczoteczkę. Podkładamy miskę nerkowatą lub inne płaskie naczynie pod brodę chorego. Włosie szczotki ustawiamy pod kątem czterdziestu pięciu stopni w stosunku do dziąseł. Posuwamy szczoteczkę od dziąseł na zęby, co najmniej pięciokrotnie każdy ząb. Ruchy powinny być delikatne, ale zdecydowane. Następnie delikatnie czyścimy wewnętrzną powierzchnię policzków, podniebienie i język. W trakcie czyszczenia języka uważamy na odruchy wymiotne pacjenta. Jeżeli stan pacjenta nie pozwala na użycie szczoteczki do zębów, używamy specjalnej gąbki czyszczącej. Podajemy kubek z wodą do wypłukania jamy ustnej. Teraz osuszamy usta. Opuszczamy wezgłowie. Prosimy pacjenta, aby otworzył usta. Przy użyciu patyczka smarujemy miejsca chorobowo zmienione środkiem zalecanym przez lekarza. Na koniec smarujemy usta chorego środkiem natłuszczającym, na przykład wazeliną kosmetyczną.